Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć, jakie są sposoby na pozbycie się lisa z otoczenia kur. Jeśli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. Więc tak, moi drodzy, jak wiadomo, lis to zwierzę, które jest niezbyt dobrze widziany w naszych przydomowych gospodarstwach, a tym bardziej w hodowli kur, czy ogólnie mówiąc drobiu. Jest to drapieżnik i on nie przynosi żadnych korzyści, wręcz przeciwnie, tylko i wyłącznie straty. A jakie są sposoby na tego rudego nieprzyjaciela? Oczywiście każdy może mieć swoje wymyślone lub też sprawdzone sposoby, ale prawda jest taka, że tych sposobów za dużo na lisa nie ma, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że lis jest cwanym i bystrym zwierzęciem, a pozbycie się lisa z otoczenia tutaj kurnika i wybiegu dla kur nie jest sprawą łatwą, jakby się komuś mogło wydawać. Kurki sobie tutaj wcinają trawkę oraz koniczynkę, a także mleczyk. A ja teraz przejdę do omawiania tutaj dzisiejszych sposobów na lisa. Zacznijmy może na pierwszy sposób: ogrodzenie. Do czego zmierzam? Otóż ogrodzenie jest bardzo ważne i zarazem istotne, jeśli posiadamy drób, ponieważ takie dobre, solidne, jak i też wytrzymałe ogrodzenie może zabezpieczyć nasz drób przed tutaj wtargnięciem lisa. Ale takie samo ogrodzenie w rzeczy samej może nie do końca wystarczać, ponieważ lis podkopuje się pod ziemią, pod ogrodzenie i może podkopać się nawet do głębokości 2 bądź 3 metrów pod ziemią. W końcu jest to zwierzę, które kopie samodzielnie nory. No i dla niego nie jest to jakiś zbędny wysiłek, aby się podkopać pod ogrodzenie, gdzie znajdują się nasze kury. I żeby właśnie utrudnić sprawę podkopywania się lisa pod nasze ogrodzenie u kur, jest dość proste rozwiązanie. Gdy stawiamy takie ogrodzenie dla naszych kur, to przede wszystkim dobrze by było, aby tutaj na dole był zalany beton A jak nie, to po prostu jakieś cegły. Można też jak najbardziej tam głębiej pod ziemię wsadzić jakieś kamienie, gruz. I wtedy, gdy nasz ten rudy przyjaciel, w cudzysłowie mówiąc, będzie próbował się tutaj podkopać pod nasze ogrodzenie, aby dostać się do naszych tutaj skrzydlatych przyjaciół, to sprawa będzie dla niego już nieco utrudniona. Oczywiście on za wszelką cenę będzie się próbował tutaj podkopać, aby zdobyć swoje pożywienie, jakim są kury. Ale jeśli zobaczy, że nie da rady się tutaj podkopać, to albo pójdzie w inne miejsce szukać gdzieś indziej pokarmu, bądź też będzie próbował się dostać tutaj do naszych kur przez inne, lepsze, bardziej dostępne miejsce. A więc pierwszym sposobem, moi drodzy, jest dobre i solidne wykonane tutaj ogrodzenie. Drugi sposób na pozbycie się tutaj lisa i utrudnienie mu za wszelką cenę tutaj sprawy to dobrze skonstruowany kurnik dla naszych kur. Sprawa związana tutaj z kurnikiem jest o tyle podobna co ogrodzenie dla naszych kur. Tylko różnica tutaj w kurniku jest taka, że nasz kurnik nie powinien mieć żadnych tutaj większych dziur, szczelin i różnych zakamarków, przez które lis z łatwością mógłby się dostać albo próbowałby się dostać. A jak wiadomo, kurnik ma być spokojnym i bezpiecznym domem dla naszych kurek, czy w ogóle mówiąc drobiu, i nie mogą się w nim stresować. One mają tutaj wypoczywać. A więc drugim sposobem jest dobrze skonstruowany kurnik. A po trzecie, trzeba mieć dość wytrzymały i solidny dach na kurniku. Ponieważ nie wszyscy mogą o tym wiedzieć, ale powiem o tym, że lisy z łatwością mogą się dostać na dachy kurników czy pomieszczeń gospodarczych. Mają na to swoje sposoby i swobodnie sobie po nich chodzą oraz schodzą. I lis może też próbować się jak najbardziej dostać tutaj przez dach do naszego kurnika. A więc ten dach musi być też w miarę możliwości dobry, solidny i wytrzymały, a nie taki, że się ledwo trzyma i jest, bo jest. Czwarty sposób, moi drodzy, na utrudnienie sprawy tutaj wchodzenia na terytorium kurnika i wybiegu lisa jest Pastuch elektryczny wokół naszego wybiegu. I prosta sprawa, jeśli lis będzie próbował się dostać tutaj na nasz wybieg, to wiadomo, co się z nim stanie. Prąd go elektryczny może kopnąć, porazić lekko i go może to zniechęcić. Kury jak najbardziej można również trzymać w tak zwanych wolierach, które również muszą być dobrze zbudowane i zarazem zabezpieczone przed dostaniem się tam lisa, jak i innych drapieżników typu kuny, łaski oraz psy. I co tutaj jeszcze powiem w tym filmie, to między innymi to, że w takich sklepach z artykułami dla zwierząt lub w takich sklepach być może rolniczych znajdują się preparaty, które odstraszają zarówno psy, lisy, kuny, łasice i wiele innych, ale trzeba pamiętać o tym, że nie zawsze ten sposób musi być sprawdzony w 100%. Naturalnie lisy boją się nas, czyli ludzi, boją się naszych krzyków, naszych gwizdów i taki normalny, zdrowy lis, gdy nas zobaczy i stanie z nami w oko w oko, to będzie po prostu uciekał. Jeśli takiego lisa gdzieś zobaczymy tutaj w naszym otoczeniu, w otoczeniu kur, kurnika, to musimy go jak najszybciej tutaj stąd pognać. Musimy gwizdać, krzyczeć, bądź też używać petard hukowych. No i na koniec mogę powiedzieć tyle, że na posesji warto by było, aby znajdował się dobry, stróżujący pies. No i co? To już na tyle, moi drodzy, co miałem wam do przekazania w tym dzisiejszym odcinku. Jeśli ten filmik wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o pozostawieniu tej łapki w górę. Zasubskrybujcie kanał Wiejska Zagroda TV, by być cały czas na bieżąco. Jeszcze chyba około 50 subskrypcji i będzie równe 3000 subów na kanale. Mam nadzieję, że dobijecie, wierzę w Was. Pozostawcie również pod tym filmem jakiś miły komentarz. Zapraszam Was również do oglądania moich innych filmów. I tak na koniec, na marginesie jeszcze powiem, że te sposoby, które podałem tutaj we filmie, nie muszą być w 100% sprawdzone i nie muszą się one sprawdzać. A u Was? Jest problem z lisem? U mnie na szczęście nie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego odcinka. Cześć!